Jak odnaleźć i odnowić relacje z Bogiem w pełnym pokus świecie showbiznesu? Jan Budziaszek na podstawie własnych doświadczeń opowiada o tym, jak powrócił do silnej relacji z Maryją i Bogiem.
I potem właśnie jedziemy na tournée po byłym Związku Radzieckim, zaczynamy od Wilna. I codziennie po drugim koncercie przez 8 dni, codziennie dwie pełne hale, Moto Maryla Rodowicz, już Skaldowie już byli przyciszeni, jest teraz Maryla Rodowicz na pierwszym planie, jest, nie?
Mhm.
I codziennie po drugim koncercie ludzie gdzieś nas zapraszają do jakichś domów prywatnych na bankiety, nie? No i te bankiety oczywiście
Obfite.
bardzo obfite, bardzo obfite. I wracamy umordowani, jak nie wiem co, nad ranem do hotelu. Wszyscy koledzy moi zespołu idą spać, a mnie coś ubiera kurteczkę, my ubieraj się, idziemy. <laughs> Nigdzie nie idę, zmęczony jestem. I mogę powiedzieć, że wbrew mojej woli, wbrew własnej woli, codziennie przez 8 dni przechodzę przez całe Wilno między 5 a 6 rano. Przechodzę koło Świętego Ducha, kościołów, koło kościołów, ale idę do maleńkiej tej kapliczki nad bramą. Słuchajcie, to kapliczka taka jeszcze mniejsza chyba niż to studio. I same starsze panie w wiejskich chudach na głowie, w ogóle kilka dawne, ja mam włosy do połowy pleców, jeszcze mówię niekoniecznie trzeźwy. Patrzę się na ten obraz, nie wiedziałem, że to Matka Boża Miłosierdzia tym charakterystycznym półksiężycem.
Mhm.
Potem się już dowiedziałem dużo więcej o tym obrazie, w ogóle skąd się wziął i dlaczego, ale to nieważne. No i pytanie, czego chcesz ode mnie? Co ja tu robię? Czy mam się wypisać tego interesu? Bo nasze życie na scenie, nie tyle na scenie, co poza sceną, jest nie zawsze zgodne z tym, co proponuje twój syn. Powiedz mi, czy mam zmienić zawód, czy mam zmienić, powiedz mi, czego chcesz. Czy mam się wypisać? No i tam przychodzi do mnie myśl, która później się pojawi, jak zaczął się pisać dzienniczek perkusisty. Zostajesz w tym środowisku, a mnie absolutnie nie, tylko posyłam cię do ludzi, którzy niosą podobne krzyże jak ty, a moje wybranie polega na tym, że to ty masz im pomagać, a nie szukać im pomocy. To ty masz im pomagać, no. I tak zostałem w tym środowisku, czy komuś pomogłem, trzeba było zapytać tych różnych piosenkarzy czy muzyków, co myślą o Budziaszku, nie? O Budziaszku. No i tak potem już, no oczywiście na następnym roku już zawodowa pielgrzymka, garnuszek, szczoteczka do zębów, <laughs> i wszystko pewnie.
Mhm. <laughs> Tak, już przygotowany, już przygotowany. <laughs>
I tak przez kilka dobrych lat, a potem jak się zaczęły ukazywać dzienniczki perkusisty, to już idę po jednym dniu na różne pielgrzymki z różnych stron Polski, nie? Ale to z konferencjami, ze świadectwami takimi.
A jeszcze tak na sekundę wracając do pierwszej tej pielgrzymki.
Aha.
Różaniec pan wcześniej miał? W sensie w domu gdzieś, czy modlił się pan na różańcu, czy nie? Nie.
Nie wiem, że w październiku czasem mama goniła, nie? Mama goniła na różaniec.
Mhm.
W domu z mamą ten różaniec się odpowiada, ale różańca, tak, ja powiem wam, ja dostałem różaniec na pierwszą komunię świętą.
Tak sam z siebie.
On chyba gdzieś jeszcze jest, nie?
Mhm.
Natomiast jedna rzecz jest najciekawsza w tym wszystkim, to odpowiadam. W życiu moim nigdy, nigdy nie kupiłem sobie sam różańca. Na pierwszą komunię też dostałem, prawda? Nigdy nie kupiłem sobie. A od kiedy zaczął się ukazywać zdjęcie perkusisty, zacząłem jeździć po świecie. Nie ma tygodnia, żeby ktoś nie podarował mi różańca. Mam taką kolekcję różańców z całego świata, że potem muszę to rozdawać, bo to się nie mieści w domu. Taką kolekcję z całego świata, żeby w życiu nie wymyślił kształty figur, prawda? I to jest taka ciekawostka, że to znowu nie. I teraz co się zrobiło? Co się zrobiło, że przychodzi październik i różne przyparafialne pisemka albo tam rekolekcje, czy coś, trzeba coś powiedzieć o Budziaszku, znaczy o różańcu, to Budziaszka wołają.
Tak, dokładnie.
<laughs> To Budziaszka wołają, a ja, że przy tych rozważaniach, to też ciekawe, że rozważania różańca, że nigdy nie jestem przygotowany zawsze to przychodzi myśl, co ewentualnie. I to też ojciec Piotr podkreśla, bo to też bardzo ważne, że musimy wiedzieć, że różaniec składa się jakby z dwóch torów, nie?
Powiedzieć, napisać.
Rozważania życia Jezusa i Maryi i odmawianie tych dziesiątek, prawda? Tego pozdrowienia anielskiego, który Matka Boża tak bardzo prosi.
Mhm.
I teraz co jest ważne? Trzeba przełożyć życie Jezusa i Maryi na moje życie. Jak oni, jak Maria rozmawiała z Gabrielem, jak ja się porozmawiam z moim aniołem stróżem, który stoi bez przerwy przy mnie i na pobudkę ja się tylko budzę, to mi huczy w głowie, ty broń Boże chłopie, niczego nie wymyślaj, żadnych mądrych rzeczy, żadnych pobożnych rzeczy, w ogóle niczego nie wymyślaj, tylko ja cię będę prowadził. A moje prowadzenie polega na tym, że każdy człowiek, którego dzisiaj spotkasz, jest na twojej drodze postawiony przez samego Pana Boga, jest w czymś mało, że lepszy od ciebie, to w czymś najlepszy na świecie. Ma coś takiego, czego nie ma nigdy na świecie, tylko wysłuchaj go do końca, prawda? I tak całe moje życie powoli zaczynało się przewracać do góry nogami. I wierzcie mi, od tej pory nie odważyłbym się pójść do jakiegokolwiek wydawnictwa, żeby ktoś wydał jakieś moje myśli czy moją książkę.
Mhm.
Nie odważyłbym się pójść do jakiegokolwiek duszpasterza, żeby ktoś zaprosił na rekolekcję czy jednorazowe spotkanie. Nie odważyłbym się pójść do jakiegokolwiek zespołu muzycznego, żeby ktoś zaprosił do roboty jako perkusistę. Bez przerwy mnie ktoś gdzieś zaprasza.
Bo Matka Boża taki ma plan.
No. I to jest takie hasło, to się nauczyłem, od kogoś to nauczyłem, nie wiem, czy to nie był Mahatma Gandhi czasem, że nie pójdę tam, gdzie mnie nie wołają, ale jak mnie wołają, lecę na skrzydłach, nie? I bez przerwy mnie ktoś gdzieś zaprasza. No teraz powstaje piękne sanktuarium Matki Bożej, Pięknej Miłości w Myczkowce, to jest nad Soliną w Bieszczadach. No i tam są takie grupy. I teraz właśnie w przyszłym tygodniu jadę, bo siostry z Łagiewnik, które prowadzą dom dla tych dziewcząt tam będą miały akt zawierzenia się Matce Bożej. No i Budziaszek musi przyjechać i powiedzieć o różańcu. <laughs>
I to jest pana ewangelizacja taka XXI-wieczna. Taki pomysł na nią.
Ale proszę zobaczyć, ile by nie było objawień, starszych i dzisiejszych, które są po całym świecie, objawienia są.
Mhm.
Matka Boża mówi tylko o jednym, nie? Ojciec Święty Jan Paweł II rozdał Polakom 40 milionów różańców.
Módlcie się na różańcu.
Tylko wszędzie teraz objawienia. I teraz ja pytam się Polaków. Mówią na świecie, że Polska, maryjny naród, prawda, że tutaj ten Giulio Manicelli tu trzy razy usłyszał od Matki Bożej, że tutaj jestem królową Polski i tylko naródem wybrałam, to już najpierw na Neapolu, potem tu na Wawelu w Krakowie, potem już przed swoją śmiercią rok też usłyszy od Matki Bożej, że ten. No i gdzieś tam kojarzą, dlatego też niektóre kręgi Unii Europejskiej lewicowe nienawidzą Polaków, że przez tą maryjność tutaj i tak dalej, dobra. I ja pytam się Polaków, kim dla ciebie był Jan Paweł II, który tu każdy statystyczny Polak dostał od Ojca Świętego różaniec. 40 milionów różańców, mówi kardynał Dziwisz, rozdał Polakom Jan Paweł II, nie? Czy ty kochasz Matkę Najświętszą? No bo to kocha, ale zanim odpowiesz, że kochasz, odpowiedz mi, ile czasu codziennie spędzasz na modlitwie z Maryją, jak ona cię tak bardzo prosi i mówi, kochane dzieci, bardzo potrzebuję waszej modlitwy, bo tylko modlitwą i postem możemy zatrzymać wojny i kataklizmy, które grożą światu dzisiaj, prawda? I w momencie, kiedy wy odmawiacie pozdrowienia anielskie, demony nie mają do was dostępu. Ja stoję przed Bożym Tronem, załatwiam wasze sprawy, ale demony do was nie mają dostępu. Wszystkie wojny i nieporozumienia to są od demona pochodzą, nie? A pokój i miłość pochodzą od Pana Boga. I w momencie, kiedy używasz słowa Maryja, demony nie mają do ciebie dostępu, nie widzą cię, nie widzą cię, nie? Bo znacie wszyscy historię, jak się chłopak poznaje dziewczynę, prawda? Zakochują się, ach, och, ech, o czym marzą? Żeby jak najdłużej ze sobą przebywać, prawda? I teraz, jak cię ktoś zapyta, czy ty kochasz Matkę Najświętszą, no to sobie odpowiedz. Zanim powiesz, że kochasz, to powiedz, ile czasu codziennie spędzasz? Ona cię prosi. Patrz, jak to jest proste. Chociażbyś nigdy nie był ochrzczony, chociażbyś nigdy nie był w kościele, chociażbyś nigdy nie przyjmował żadnych sakramentów, chociażbyś żył jedną nogą w piekle. Jeszcze nic straconego. Wystarczy wzywać jedno imię. Maryja. Nie zdarzyło się w historii ludzkości, aby ta dusza, która wzywa tego imienia, została to potępiona. Czy ja za bardzo się nie rozgadałem? Przepraszam bardzo, nie.
Nie, jest bardzo dobrze. A to jest też refleksja dla naszych widzów, no bo mamy, wiadomo, myślę, ludzi, dla których Maryja jest bliska, ale to też taka refleksja w własnym sercu, ile jesteśmy tej Matce Bożej czasu naszego doczesnego poświęcić.
No.
Ja jeszcze na koniec mam jedno pytanie.
A ja ci powiem jeszcze, idziesz do sklepu na pocztę coś załatwić.
Tak?
O, jaka straszna kolejka! O rany! No nareszcie masz szansę, żeby przynajmniej jedną cząstkę różańca odmówić.
Tak, a ja nie będę mówił, który z ojców, bo naszym realizatorem jest ojciec zakonny, ale widziałem właśnie, że stał na poczcie i ręka cyk, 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 idzie.
Cyk,
Można? Można, to nie ma wytłumaczenia.
można. To jest znakomity czas, żeby...
Dokładnie.
A tyle dusz potrzebuje naszej modlitwy, tyle naszych przyjaciół. Słuchajcie, to jeszcze wam dołożę jedno. Kiedy wcześniej chodziłem piechotą, jeździłem na rowerze, miałem o wiele więcej czasu niż dzisiaj, kiedy jeżdżę samochodem. Bo trzy części różańca miałem załatwione do południa. Po południu zaczynał się nowy różaniec, a teraz w samochodzie nawet włączę jakieś radio czy magnetofon, nawet gdy lecą jakieś pozytywne treści, to żebym dzisiaj odmówił jedną cząstkę różańca, to muszę się naprawdę sprężać.
No właśnie i to jest moje pytanie tak troszeczkę na koniec. Taka rada, bo pan był w świecie bardzo rozpędzonym show biznesu. Dzisiejszy świat, ten XXI wiek jest też bardzo rozpędzony. No, w zasadzie cały czas neony, flesze, hałas. I ma pan jakiś pomysł, jak spróbować się wyciszyć, żeby na tą chwilę na Pana Boga i na Matkę Bożą znaleźć?
No nie ma innego. Idę z parkingu tutaj do was na dole, to wiadomo, że po drodze jak idziesz, to albo będą cię atakować jakieś głupie myśli. Muszę powiedzieć, że jak nie będziesz miał słowa Maryja na ustach, to bez przerwy szatan ci będzie, bój się koronawirus, bój szczepionka, bój się w ogóle, będzie lockdown, bój się w ogóle, do sklepu nie wejdzie, nie ma maseczki w ogóle, to bój się, bój się. Cały czas szatan ci ma, od razu cię ma, ale jak używa słowa Maryja, szatan po drugiej zdrowaćce ucieka, nie ma, nie ma.
Ucieka.
I słuchaj, taki odcinek tutaj, tam nisko stanąłem i mówię tutaj, trzeba podejść pod górkę, no to cały czas idziesz. <laughs>
I jest modlitwa. Czyli mamy takie rozwiązanie, pan Jan ma takie rozwiązanie, każdy krótki spacer, przejście od albo właśnie, ludzie teraz idą na zakupy, na kasie, cyk, różaniec.
I słuchajcie, to jest podkreślę, w momencie, kiedy nie masz na ustach słowa Maryja, od razu jesteś zaatakowany przez demona. Od razu cię demona, od razu cię straszy, a demony żywią się naszym strachem. A w ogóle większość chorób, jakie w ogóle powstają, w ogóle jakby takich fizycznych chorób, bierze się tu stąd, w naszej głowie. I w momencie, kiedy mówię, bronisz się, przecież jak każdy mądry człowiek, Ojciec Święty Jan Paweł II, czy Matka Najświętsza we wszystkich objawieniach, cały czas mówi, odmawiajcie różaniec. No to nie, żeby komuś robić przyjemność Matce Bożej, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że demony w tym momencie cię nie mogą dosięgnąć, nie? Jesteś jakby za zasłoną dymną i w ogóle cię nie widzą. A tak to, no bój się, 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 nie?
No, strach.
Strach, strach jeden wielki, nie? No i jeszcze jeden, <laughs> trzeba wyłączyć telewizor. Co więcej szczęścia przyniesie twojej rodzinie? Czy wspólne odmówienie dziesiątki różańca w tajemnicy Narodzenia Pana Jezusa? Bo to jest tajemnica radosna. Czy wspólne oglądanie telewizji, jakichś seriali bzdurnych, gdzie nie ma ani jednego normalnego małżeństwa, tylko wszystko jest jakieś takie.
Tak. <laughs>
Co więc, ale to sobie musi każdy sam odpowiedzieć. Skąd się to bierze? Że my się karmimy tym dziadostwem, bo słuchajcie, trzeba wiedzieć, jesteśmy tutaj, mówimy o sztuce jako takiej, nie? Sztuka jest pożywieniem dla duszy. Czym się człowiek karmi, to takim się staje. Będzie się karmił agresją, stanie się agresją.
Kiedyś taki chłopak mnie w szkole, jak powiedziałem, że karmi się agresją, będzie się karmił miłością, stanie się miłością. A ja mówię, a taki chłopak wstał i krzyczy, ale mnie ta muzyka uspokaja. Mnie ta muzyka uspokaja, nie? To tak, hard rock. To wiesz co, zrób sobie taki test. Włóż sobie swoją ulubioną płytę, odkręć gały w prawo do końca, żeby tu brzmiało, przesłuchaj całą tą płytę i wyjdź na ulicę. I pierwszy napotkany człowiek, co wywoła w tobie? Czy wielką radość, że go będziesz się starał uścisnąć, ukochać i w ogóle, o jak dobrze, że cię spotkałem. Bo wiecie, Boże Narodzenie może być codziennie, i 50 razy dziennie. Boże Narodzenie jest wtedy, kiedy się cieszę, że ciebie zobaczyłem, nie? Czy się będziesz cieszył, że spotkasz tego człowieka, czy raczej będziesz, ten człowiek będzie dla ciebie jakimś czymś nie za bardzo dobrym. No to takie proste testy są, nie? Jak cię to uspokaja, no.
A to ja się zgadzam, ja już od pewnego czasu wyłączyłem u siebie w samochodzie stacje komercyjne, bo nie da się tego... Raz, że zostały już 3 piosenki na krzyż, to taka złośliwość w stronę tych największych. 3 piosenki na krzyż, których się no już słuchać nie da. I szczerze, u mnie na pierwszych 3 są rozgłośnie katolickie i już nie tylko dlatego, że tam jakaś modlitwa albo bo człowiek ma wiarę, ale naprawdę jeżeli tam leci muzyka, to leci muzyka bardzo spokojna i faktycznie człowiek inny wychodzi z tego samochodu. To nie jest jakieś tam... To przetestowałem na sobie. Naprawdę człowiek wychodzi zupełnie inny z tego samochodu.
Spotkałeś się z Radiem Profetą?
Nie, nie spotkałem się z profetą. My mieszkamy w Częstochowie, to...
A czy to nie ma, oni nie mają zasięgu, tylko trzeba aplikację w telefonie.
No właśnie. A ja to z radia i ten, a u nas niewielki jest wybór.
Serca nie mają. Znaczy nie chciałem tu reklamować, ale ja słucham, jak tylko mogę, bo ja w telefonie nie mam, tylko 40 km od Krakowa Profeto.
Nie, no. Łapie.
I wszystko, słowo, no wszystko. I tylko że muzyka jest nie dla mojego pokolenia, tylko dla młodzieży, ale jestem pełen podziwu, jak młodzi ludzie dzisiaj sprawnie grają.
Mhm. Jest dużo spokojniejsza. Ja Radio Jasna Góra przede wszystkim i faktycznie naprawdę bez kryptoreklamy albo jakiegoś tutaj podlizywania się, mówię szczerze, te radia komercyjne, rozrywkowe jest przesyt, bo tego hałasu jest za dużo.
No.
Panie...
Może jeszcze, jak zakończmy ten temat tym, pytam się, jak obcuję ze sztuką, pytam się wykonawcy, co chcesz mi przez to powiedzieć?
Dobrze.
Czy chcesz wywyższyć siebie, czy Boga? Jak będziesz wywyższał siebie, zawsze będziesz nieszczęśliwy, będzie za mało pieniędzy, za mało sukcesów, za mało braw, a będzie wywyższał Boga, wszystko ci będzie pasować. O czym chcesz mnie przekonać?
Kup pan płytę.
Bo sztuka jest pożywieniem dla duszy. Czym się karmimy, takim się stajemy. Jeżeli z kontaktu ze sztuką, z piosenkarzem widzisz tylko, że on ma ładny głos i ładnie śpiewa, a o czym mnie nie przekonał, no to No to co? Co mi chciałeś powiedzieć, chłopie? Przepraszam bardzo, już się wyłączam.
I tym pozytywnym akcentem bardzo dziękuję panu Janowi za to, że do nas przyjechał, że nam opowiedział raz piękną historię swojego życia, dwa o tym, jak możemy dzisiaj obcować z Maryją i z Panem Bogiem i o tym przede wszystkim, żeby się trzymać różańca, bo to jest najpotężniejsza broń przeciwko złu.
To ja dziękuję. No mówię, jeżeli uważasz, że kochasz Maryję i w ogóle ona jest kimś dla ciebie, no ona cię prosi tylko jedno, odmawia cię różaniec. To nie prosi cię dlatego, żeby ją, że to dla niej tylko dla twojego dobra, bo demony cię w tym momencie nie mogą dosięgnąć. Takie proste. A wojny się biorą tylko od demonów, od szatana. No.
Dlatego jeszcze raz zachęcamy do różańca, to nigdy nikomu nie zaszkodziło. Też oczywiście na koniec zachęcam do tego, żeby kanał Studia Paulinianum Jasnej Góry posubskrybować, polubić, ponieważ treści, tak nam się wydaje, może nieco subiektywnie, ale z pełnego serca są przygotowywane jak najlepiej dla was, żebyście mieli jakąś kontrę do tego wszystkiego, co dzisiaj zalewa internet i media głównego nurtu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.